Dobra. Dwóch wylądowało tutaj na niebieskim. Jeden leci jeszcze.
No, jeden jeszcze dalej.
Dwóch leci dalej. Jakieś wredne kurwie cię trafiły?
Na domku z urnami zlądował jeden typ.
Tutaj jest granatnik i trzy granaty.
Też kondensator do A R A.
Nie, właśnie mam M P pięć skompensowaną. A to jest powiększony Q D.
Wezmę S K S-a.
Powiększony Q D D R leży, także częstuj się. Ja z tych rzeczy nic więcej nie chcę. Lecę dalej. Kevlar.
Widzę, jak tu latają.
Bez Kevlaru to ja się nie biję.
Nie wiem, czy to było mądre.
Dobra. Jedyneczka Kevlar lepszy niż brak Kevlaru.
No, to nie było mądre.
Oni są gdzieś na blisko?
Tak.
Tu w baraczku, na zielonym, dosłownie.
Tak.
Myślałem, że tylko na czerwonym są, a na zielonym.
Tak, wrócił. Wrócił chujec. Dostał.
No tu dwóch leży.
Czyli ja mogę biec po atrapę, to, bo ty masz po swojej stronie chyba zioło.
No dobra. Tylko połowa hapeków już mu zeszła.
No, biegnę, zdążę, spokojnie.
Jest na tarasowym. Tu był w tym miejscu dosłownie.
O chuj, przestrzeliłem.
<laughs> Kurwa, prawie ja oberwałem.
Na czerwony strzelałem, więc...
Pięknie.
Załatwiłem tego u góry.
Widziałem, widziałem, skracam.
No. Jeszcze jeden tam powinien być. Nie leć na wariata, ja podnoszę atrapę.
Dzięki.
E, Przy urnach cały czas.
No to to będzie ostatni, tak?
Tak.
O, ostatni.
Tam dobieg.
Chcę swojego kumpla podnosić, tak?
Tak.
Już do ciebie biegnę, zioło.
Jest tu w pomieszczeniu na parterze. No kurwa.
Niepotrzebnie, mogłeś poczekać.
Ale stałem w drzwiach.
Teraz atrapa chodź razem, broń w dłoni i lecimy. Dobiłeś tego chujca u góry?
Nie.
Na półpiętrze! Kurwa mać! Na... Na piętrze atrapa, na piętrze!
A co z tym typem, on nie żyje?
Jest. E, tak, a, a, a trapa go pojechał. Tutaj masz czysto.
To z daleka napierdalają.
Kurwa, ja tu się kitram.
Tak.
Tak, no najlepiej jakbyś coś stamtąd spierdolił, najlepiej w sumie.
No. My co prawda tutaj wylądujemy po fanty, bo inaczej będzie ciężko, ale
Także nie okradaj mnie do końca.
Już nic nie ma.
<laughs> Dropnij tam mnie kompensatory. A nie, chyba S K S-a możesz sobie skompensować. Uuu, skracają, kurwy.
No, dlatego lepiej jakby tam się komitet schował, bo uciekł, nie wiem.
Mógł kogoś tu zostawić, nie?
Mógł.
O kurwa. Ja pierdolę.
To dojechali do ciebie?
<laughs>
jak w Wietnamie.
Minęli go. <laughs>
Ja wiem, co robić po prostu.
No, faktycznie, polują.
Też... Chyba wracają? Nie, w pizdu gdzieś jadą. Wracajcie może na kampant.
Tak jak jeździli tutaj, to brzmiało, jakby się rozstawiali. Się bałem, że się rozpierdolą po całym kampandzie.
Chyba teraz co ja mam w ekwipunku? A, nawet coś tam mam.
A kitra się tuż, Maciasz. Siedziała to kurwa cały czas.
Gdzie?
W dupie, kurwa.
Poczekaj chwilę, może my się wyekwipujemy i dołączymy?
Granat mu tam wpierdol.
To wysiedli, kurwa.
Gdzie odpowiedz?
Dwa różne teamy.
<laughs> Nadzieja, tak.
Ja tam chciałem do mojego ścierwa wylądować i zobaczyłem, że wokół mnie trzech ludzi, nie?
To podjechali daczką.
Zabawnie było. Ale dwa teamy się napierdalają.
Tego trupa tutaj między magazynami nie objebałem, ale jeszcze jeden powinien tam być. Masz zestaw.
Dzięki. A! Już mogę walczyć.
O, rozjechał jeden.
Czekaj, to tutaj dropię. Pyk, może coś ci się przyda z tych rzeczy?
Mogę tam leżeć jeszcze i mnie chyba nie zauważyli.
Biega tutaj chujec.
Yy, W piętrowym był na górze. W tym okienku mignął górnym.
Pytanie brzmi, co robimy, zioło? Czekamy i wtedy próbujemy chłopaków jeszcze raz wystrzelić, czy jak?
No chyba trzeba, co?
Tak. Dwóch jest na e, pięterku tarasowym.
Nie mam meców za dużo, nie możemy za długo czekać.
Tutaj są. Lutuje mnie. Kurwa!
Jak masz trzy strzał, to wale, ja skracam powolutku. O, tutaj. Tutaj, przez drogę.
No to już.
Dobrze.
Gdzie on jest?
Dwaj byli e, tam. Za autem. Gdzieś pobiegli.
Niedolot. W okienku patrzę na ciebie.
Tak.
Widział, gdzie jesteś.
Wiem.
Surprise, motherfucker.
Dziękuję. Mhm.
Na piętrze jeszcze.
Okno był. To jeden.
Domek, słyszysz go? Piętro!
Ho, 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 ho.
Pięknie.
Ale to jest na filmik. O kurwa, zrujnowałem filmik.
Fart jak chuj.
Eee, u góry będziesz miał na pół piętrze medsy, nie? I lepszy plecak dwójkę z tłumieniem po mnie. Tutaj gdzieś mój nadajnik będzie.
Dobra.
Weź się wybustuj. E, koleś miał strzykawkę.
A my sobie spadniemy. Minuta czterdzieści osiem, masz auto.
O chuj, tu pojadę, najbliżej jest.
Dwa klucze, osiem zestawów. <laughs>
No na fisting. Ale to jest w głąb strony. Okej.
Kurwa, mać, nie nauczysz się, nie? <laughs>